Hej kochani, dzisiaj na moim kanale będziemy robić, znaczy testować slajma i to będzie pierwszy taki dłuższy filmik. I potrzebny nam będzie taki szampon, taki, jakiś krem do rąk, troszkę wody. Ja sobie zaraz pójdę, bo wylałam. Coś do mieszania i miseczka. No i zaraz wrócę i sobie naleję wody. Mam już wodę i teraz wlewam sobie troszkę płynu. Tyle wystarczy. Następnie dodaję trochę tego kremu. Wystarczy. Teraz to wszystko mieszam. Tak to na razie wygląda. Nie za ciekawie. Nie zwracajcie uwagi. No. Okej. Teraz dodaję wygazowaną wodę. Rozlałam. No, nieważne. Teraz posprzątam po filmie. No to teraz po filmie sprzątam. No i teraz jak to mieszam sobie. No. Zaraz będzie druga część. Jakby, bo muszę sobie kamerkę ustawić.